Jeśli zdarza Ci się utknąć w głowie, <laughs> rozmyślać w kółko o przeszłości, martwić się o przyszłość i rzadko bywasz w tu i teraz, nie wiem, analizujesz każdą rozmowę, którą już dawno masz za sobą, jakieś przeszłe wydarzenia. Jeśli tak, to znak, że Twoja D M N, czyli Default Mode Network, działa w najlepsze. Co to takiego? Możesz się spotkać z nazwą domyślnej sieci neuronalnej lub sieć domyślna mózgu. A czym jest D M N? Jest to właśnie skrót od słów Default Mode Network. Jest to sieć wzajemnie połączonych obszarów mózgu. Jest jedną z głównych sieci neuronowych występujących w mózgu człowieka, która aktywuje się właśnie wtedy, gdy nie robimy nic konkretnego, czyli kiedy jesteśmy sami ze sobą i odpływamy w myśli. I to właśnie wtedy zaczynamy wspominać przeszłość, planować, a najczęściej to martwić się o przyszłość, analizować nasze relacje, no i oczywiście myśleć dużo o tym, co by było gdyby. D M N jest bardzo związana z tym, co nazywamy ego, czyli poczuciem ja, taką tożsamością naszego tego wewnętrznego głosu. Sieć ta jest wyciszona, gdy jesteś bardziej skoncentrowany na zewnętrznych zadaniach, czyli pracujesz, skupiasz się na jakiejś czynności. Nie jedziesz na autopilocie, tak można by było to w skrócie powiedzieć. Ale gdy właśnie działasz na autopilocie, czyli robisz czynności niewymagające skupienia, prowadzisz auto, wieszasz pranie, wyładowujesz zmywarkę, czy po prostu nudzisz się. Wtedy ta sieć jest aktywna, a bardzo często nadaktywna. A co się dzieje, jeśli jest nadaktywna? No właśnie. Gdy ta sieć działa zbyt mocno i za często, możemy mieć trudności z byciem w tu i teraz. Możemy coś ciągle analizować, wpadać w spiralę zamartwiania się, a nawet doświadczać stanów lękowych czy depresyjnych, bo myśli ściągają nas w dół, powodując trudne emocje. To trochę tak, jakbyśmy nie mogli znaleźć przycisku stop. Nadmierna aktywność tej sieci związana jest z ruminacją. Jeśli nie spotkałeś się z tym pojęciem, to już Ci wyjaśnię. Ruminacja to nic innego jak mentalne mielenie wciąż tego samego w głowie. Utknięcie w myślach, niekończące się analizowanie, przeżywanie problemów w głowie. A jak wyciszyć tę sieć? No właśnie. Można to zrobić za pomocą medytacji, nauki uważności, bycia w tu i teraz, różnych substancji, o których nie będę tutaj mówiła, oraz poprzez kontakt z naturą czy sztuką, ale też poprzez oddech aktywujący, ponieważ podczas takiej sesji oddechu aktywującego, czyli głębokiego i rytmicznego oddychania, wchodzimy w zmieniony stan świadomości. I co wtedy dzieje się w naszym mózgu? D M N zwalnia.